Łukasz Chybiński, dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na magazyn Minął Tydzień, czyli podsumowanie tego, co działo się w Zielonej Górze i zaczynamy tradycyjnie od poniedziałku. Turniej Żywego Chińczyka to jedna z atrakcji, jaką Wojewódzka i Miejska Biblioteka Norwida przygotowała z okazji Tygodnia Bibliotek. Jak wygląda gra w Żywego Chińczyka? Proszę zerknąć. Kostka to ona rządzi na planszy, jak to w Chińczyku. Pionki przesuwamy o wartość wskazaną na kostce i kto pierwszy umieści 4 piony w tak zwanym domku, wygrywa. W teorii bardzo proste, natomiast w praktyce, gdy pionki zastąpimy żywymi graczami, a na planszy dodamy pole bonusowe z pytaniami z literatury, to poprzeczka jest już wysoko zawieszona.
Uwaga, uwaga! Kolejne pytanie z serii: z jakiej książki pochodzi ten fragment? W porządku, powiedział Feriacz. Masz rację. Nie mam najmniejszego zamiaru zdobywać placu wtedy, kiedy nikogo tam na nim nie będzie. Wypowiemy wojnę według wszelkich reguł i zaatakujemy plac.
Chłopcy z placu broni.
Pięknie!
Żywy Chińczyk to jedna z propozycji Biblioteki Pana Kleksa dla uczniów szkół podstawowych. To atrakcja związana z trwającym w najlepsze Tygodniem Bibliotek. Przypominamy, w tym roku pod hasłem Biblioteka inspiruje.
Literacki turniej Żywego Chińczyka. Tak brzmi dokładnie nazwa naszej zabawy, bo tak należy to potraktować oczywiście. Zasady Chińczyka, ale wzbogacone o dodatkowe zadania. Oczywiście literackie. Zagadki, rebusy, bardzo różnego rodzaju, dokończenie przysłów. Także to wszystko, co wiąże się z książką, skojarzenia, podanie tytułów, a przede wszystkim dobra zabawa.
W tegorocznej edycji Żywego Chińczyka udział wzięło 7 drużyn. Zawodnicy mierzyli się ze sobą na specjalnych, dużych planszach. Każda drużyna miała kapitana, który decydował o ruchu pionków, w tym przypadku koleżanek i kolegów.
Najbardziej lubię trafiać na pola, ponieważ wtedy mam szansę na zdobycie jakichś punktów. Na razie trafiłam tylko na raz i miałam pytanie z książki, dość ciężkie.
Podoba mi się bardzo fajnie, rok temu też byłam, też było tak fajnie. Ogólnie no, fajnie.
A jak to jest być pionkiem, powiedz?
Normalnie.
To znaczy?
No, chodzi się, kapitan wyznacza, ile się pól idzie.
Turniej Żywego Chińczyka wygrali uczniowie ze szkoły podstawowej w Nowogrodzie Bobrzańskim. To oczywiście nie koniec atrakcji, jakie biblioteka przygotowała na Tydzień Bibliotek. Pełny harmonogram dostępny jest na stronach internetowych Wojewódzkiej Miejskiej Biblioteki Norwida. W poniedziałek na TvZG.pl gościliśmy senatora Roberta Dowhana. Rozmawialiśmy m.in. o demonstracji Komitetu Obrony Demokracji, jaka w ubiegłym tygodniu odbyła się w stolicy. Sobotni marsz Komitetu Obrony Demokracji w Warszawie zebrał na ulicach stolicy mnóstwo Polaków. Jak podkreśla senator Robert Dowhan z Platformy Obywatelskiej, nie chodzi o to, czy uczestniczyło w nim kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy ludzi. Chodzi o to, że coraz częściej Polacy reagują na otaczającą ich rzeczywistość, a sam KOD, zdaniem Dowhana, wyraźnie pokazuje, że nie chodzi o politykę, tylko o sprzeciw wobec złych decyzji rządu.
Mamy demokrację. Jeżeli nikt nikogo nie atakuje, nie obraża, to może dzisiaj wyrażać swoje wartości w jakikolwiek sposób chce. I KOD jest taką, można powiedzieć, może nie organizacją, ale takim stowarzyszeniem ludzi, które tak naprawdę samoistnie się stworzyło poprzez sieć tych spotkań, internet i inne akcje.
Dowhan zwraca uwagę na działania polskiego rządu, w jego opinii negatywnie nastawione do polityki, jaką prowadzi Unia Europejska. Zdaniem senatora Polska i Polacy bardzo wiele zawdzięczają Unii, zbyt wiele, by w kluczowych momentach odwracać się plecami do Europy.
Polska rozkwita i patrząc po drogach, po chociażby centrach miast, jak się zmieniły, po inwestycjach, które związane z całą infrastrukturą miejską, no, tego nie można odebrać Unii Europejskiej, ale przede wszystkim mamy od wielu lat wolność, nie mamy granic, mamy możliwość pracy gdziekolwiek tylko chcemy, możliwość uczenia się, zwiedzania.
Robert Dowhan był gościem dzisiejszej rozmowy dnia. We wtorek zachęcaliśmy Państwa do głosowania w internetowym konkursie Podwórko Nivea. Dzięki Państwa zaangażowaniu i głosom Chynów może zyskać nowy plac zabaw. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie... No właśnie, pan Arek liczy, że będzie plac zabaw i to nie byle jaki. Tak prezentuje się nowoczesne podwórko Nivea. O wybudowanie takiego placu zabaw walczą samorządy, które wystartowały w tegorocznej edycji akcji Podwórko Nivea. Dzięki interwencji pana Arka Zielona Góra także jest w rankingu.
Każdy może zgłosić taką swoją lokalizację w Polsce, więc jakby no my jako Zielona Góra też chcemy spróbować swoich sił i zgłosiliśmy jakby jedną lokalizację. Było to robione przez Urząd Miasta, który wyznaczył nam działkę.
Sprawa w Zielonej Górze nie jest nowa. Miasto już startowało w konkursie. Niestety w ubiegłym roku nie wystarczyło głosów. W tym roku organizatorzy akcji fundują 40 takich podwórek. Żeby wygrać, trzeba grać, więc mieszkańcy całego kraju głosują na swoje miasta. W rankingu Zielona Góra nie plasuje się najlepiej, stąd prośba o pomoc.
Nic to nie kosztuje oprócz naszego głosu i jakby codziennego głosowania, oddawania głosu do końca czerwca także. I wtedy ja myślę, że im więcej osób będzie chciało, jakby zmobilizuje i będzie chciało, no to sukces jest pewny.
Co ważne, nowoczesne podwórko na Chynowie stanęłoby w miejscu, gdzie planuje się budowę przedszkola. Tuż obok powstaje kościół. W akcję oraz zachęcanie zielonogórzan do głosowania włączył się radny Zbigniew Binek z klubu Zielona Razem.
Można z jednego maila dziennie oddać jeden głos, także zachęcam bardzo serdecznie mieszkańców, mieszkańców całej Zielonej Góry, ażeby te głosy oddawali, żebyśmy mogli się w tych 40 lokalizacjach znaleźć. Na tę chwilę niestety mamy odległe 160. miejsce na około 900 lokalizacji.
Głosowanie na podwórka odbywa się w dwóch turach, od 5 do 1 czerwca. Wówczas wybranych zostanie 20 podwórek. Kolejne 20 to głosowanie od 20 do 30 czerwca. Mieszkańcy Chynowa proszą o Państwa głosy.
Zobaczymy, no. Trzeba mieć nadzieję, że ludzie się zbiorą.
We wtorek na zielonogórskiej Starówce działacze Sojuszu Lewicy Demokratycznej zbierali podpisy w sprawie zwołania referendum przeciw wprowadzeniu nowych rozwiązań w prawie aborcyjnym. Ta skromna wystawa, która stanęła na Alei Niepodległości, porusza trudny temat aborcji. Na kilku planszach zebrano najważniejsze informacje związane z kompromisem aborcyjnym, czyli ustawą z 7 stycznia 1993 roku o planowaniu rodziny oraz fakty pokazujące, jakie jest podejście innych krajów do tego problemu.
Mamy w Polsce obowiązującą od kilkunastu lat ustawę, która, myślę, już okrzepła, zdążyła się w świadomości ludzkiej, dobrze jest przyjmowana i dobrze jest realizowana. Czyli mamy te istotne ograniczenia w możliwości dokonywania aborcji.
SLD w całym kraju zbiera podpisy pod petycją o zwołanie referendum w sprawie aborcji. Zdaniem działaczy Sojuszu Lewicy Demokratycznej propozycje rządu Prawa i Sprawiedliwości, a co za nimi idzie podejmowanie decyzji za kobiety, to duże nadużycie, które ogranicza wolność.
Mam dziecko też sama i gdybym miała przypadek, że miałabym zagrożoną ciążę albo chore dziecko, to wolałabym po prostu usunąć, niż żeby to dziecko się męczyło.
Stoisko SLD wzbudza duże zainteresowanie mieszkańców. Swoje podpisy pod petycją w sprawie zwołania referendum składają zarówno panie, jak i panowie.
Ja już jestem wiekowa, ale uważam, że kobiety mają prawo mieć swoje zdanie i chcieć to, co chcą, i nie można nikogo zmuszać do niczego.
Nie jesteśmy krajem biednym, zacofanym, także powinniśmy dążyć do standardów ogólnoeuropejskich, co wydaje mi się, że powinno być takie słuszne wtedy.
Działacze SLD planują zebrać w całym kraju ponad 500 000 podpisów. W środę pytaliśmy mieszkańców Zielonej Góry, czego oczekują od rewitalizacji Doliny Gęśnika. Pani Maria Dolinę Gęśnika zna jak własną kieszeń. Tu się urodziła, wówczas nie było jeszcze ulicy Źródlanej, była Ludowa. Obecnie pani Maria mieszka we Wrocławiu, ale do Zielonej Góry wraca jak tylko może. Tęskni za tym miejscem.
Jak najczęściej jak mogę, to przyjeżdżam, bo niestety we Wrocławiu brakuje tej zieleni, a poza tym no sentyment.
Pani Maria w sobotę wybiera się na piknik w Dolinie Gęśnika. Chce podpowiedzieć władzom miasta, jak powinno wyglądać to miejsce po rewitalizacji.
Włodarzom jesteśmy wdzięczni przynajmniej za uporządkowanie tej ulicy. To jest raz, to jest duży plus teraz. Po drugie, no nie chcielibyśmy, żeby za bardzo się to tak to zmieniło, żeby te wszystkie drzewa zostały, bo to jest właściwie taka enklawa zieleni w Zielonej Górze i trochę brakuje wszystkim, a tutaj bardzo dużo osób jest młodych małżeństw. Chodzą na spacery, starsi, emeryci.
Mieszkańcy ulicy Źródlanej, z którymi rozmawialiśmy, nie mogą doczekać się pikniku połączonego z konsultacjami. Pani Agnieszka spodziewa się dziecka, mieszka w sąsiedztwie Doliny Gęśnika, spaceruje tu codziennie.
Wspaniała okolica, pomimo tych bloków, takich bloków się rodziny w okolicy, że jest
Liczy, że po rewitalizacji pas zieleni od Sulechowskiej do Batorego zachowa swój nieco dziki charakter.
takie miejsce przyjazne dla wszystkich, i dla młodszych, i dla starszych, żeby mogli sobie spokojnie i starsi ludzie odpocząć nawet na ławeczce, tak? I mamy z dziećmi Tak jak ja w międzyczasie pospacerować tutaj, gdyż naprawdę jest bardzo przyjemnie i polecam wszystkim.
Pracę nad tworzeniem koncepcji zagospodarowania Doliny Gęśnika od samego początku włączyło się Stowarzyszenie My Zielonogórzanie. Edward Markiewicz przy Dolinie mieszka od lat. Jak podkreśla, to, że władze miasta wychodzą z tak otwartą propozycją dialogu, to duży plus.
Zapraszam wszystkich, jeśli mogę, tylko chętnie i chwalić będę magistrat za to, że takie kroki podejmuje. Oczywiście będziemy się przyglądali, czy te uwagi, które tam ludzie wniosą, potem znajdą swoje odzwierciedlenie w tym planie, bo to, żeby to nie było tak, że pogadajcie, pogadajcie sobie, a my tutaj mamy swoje projekty i takie będziemy realizowali, jak chcemy.
Piknik w Dolinie Gęśnika połączony z konsultacjami w sprawie rewitalizacji w sobotę o 16:00.
W czwartek na TvZG.pl wróciliśmy do tematu dekomunizacji Zielonej Góry. Działacze Prawa i Sprawiedliwości o wyrażenie opinii w sprawie pomnika zwrócili się do Instytutu Pamięci Narodowej.
Grzegorz Maćkowiak i Piotr Natkański z Prawa i Sprawiedliwości dekomunizację nazw ulic w Zielonej Górze wzięli sobie mocno do serca. Teraz idą za ciosem i na celownik biorą pomnik bohaterów II wojny światowej. Na TVZG mówiliśmy już o pomysłach przeniesienia czy wyburzenia pomnika. Działacze PiSu chcą, aby głos w tej sprawie zabrał prezes Instytutu Pamięci Narodowej.
Żeby jakby ten pomnik w przyszłości, jeżeli rzeczywiście by tutaj jakieś kroki zostały dalsze poczynione, żeby ten pomnik rzeczywiście oddawał pełne spektrum historii, jeżeli chodzi o Polaków walczących na wszystkich frontach w II wojnie światowej.
W piśmie do IPN Maćkowiak i Natkański opisują skomplikowaną historię pomnika bohaterów. W dokumencie czytamy m.in., że zarówno nazwa, jak i konstrukcja pomnika miała upamiętniać przede wszystkim żołnierzy Armii Czerwonej. Stąd główną bryłę pomnika otaczały płaskorzeźby przedstawiające żołnierzy sowieckich w szynelach i z pepeszami.
Myślę, że nie chodzi o rozgrywki polityczne, bo ten temat ciągnie się już od początku lat 90. Mówiły o tym różne środowiska. Teraz po raz kolejny ten temat został wywołany. W naszym przekonaniu to jest temat bardzo poważny i bardzo istotny. Przestrzeń publiczna powinna być wolna od obiektów, które upamiętniają w jakikolwiek sposób komunizm i inny system totalitarny w Polsce.
Zdaniem działaczy Prawa i Sprawiedliwości pomnik można by przenieść na cmentarzysko takich zabytków, które powstaje na północy Polski.
W Bornem Sulinowie w Zachodniopomorskim powstanie takie cmentarzysko, takie miejsce dla pomników. Dlatego nie chcemy niczego wyburzać, to nie o to chodzi. To jest fragment historii, naszym zdaniem przekłamany, ale jednak fragment historii. Ten pomnik powinien zostać przeniesiony. Czy to będzie Borne Sulinowo, czy inne miejsce, bo może też się pojawi na przykład w naszym województwie lubuskim jakieś takie miejsce.
Pismo skierowane do Instytutu Pamięci Narodowej trafiło także do władz Zielonej Góry.
W czwartek po 348 dniach podróży do Zielonej Góry wrócili studenci, którzy 27-letnim Volkswagenem Transporterem wybrali się w podróż dookoła świata.
Załoga Zielonego Ogórka, czyli 27-letniego Volkswagena Transportera, dokładnie 348 dni temu wyruszyła w podróż dookoła świata. Wystartowali spod zielonogórskiej palmiarni, żegnali ich znajomi i bliscy.
Ekipa z indeksem w podróży przemierzyła 4 kontynenty. W sumie odwiedzili 20 krajów, w tym Stany Zjednoczone, Meksyk, Kambodżę i Tajlandię. Było egzotycznie, czasem niebezpiecznie. Swoją podróż relacjonowali na bieżąco w internecie i telewizji regionalnej. Po 348 dniach przygody życia wrócili do Zielonej Góry. Z rodziną i bliskimi witali się w miejscu, z którego wyruszyli. Mama Mariusza Malinowskiego, jednego z inicjatorów wyprawy, ze łzami w oczach witała syna chlebem i solą.
Gdy zakomunikował mi o tym, że wybiera się w taką podróż dookoła świata, to miałam ogromny dylemat, ponieważ no, wiedziałam, co to dla niego znaczy i zdawałam sobie z tego sprawę, że w żaden sposób nie mogę mu zabronić.
Wyprawa życia miała swoje kluczowe zwroty akcji. Ogórek ze względu na wiek kilka razy zawiódł. Podróżnicy stracili też m.in. aparat. Na brak wrażeń nie mogli narzekać. Popularny Ogórek wraca właśnie kontenerem z Chicago do Gdyni.
Będzie płynął do nas, do Polski, do Gdyni około 6 tygodni, więc ponownie zobaczymy się za 6 tygodni, a teraz tak, żeby razem z nami przemierzył świat, jest tutaj z nami jego kołpak.
Załoga Ogórka podczas swojej podróży maszerowała przez Plac Czerwony w Moskwie, pływała łódką po rzekach Azji, pracowała w Australii w celu kontynuowania wyprawy, objechała całą Amerykę, dookoła docierając na Alaskę, gdzie udało się zobaczyć zorze. Podczas wyprawy zmagali się z minusowymi temperaturami, śnieżycami i tajfunem.
To było tyle historii, myślę, że cała Ameryka, tam myśmy przeżyli naprawdę amerykański sen, tam wszystko się działo ponad stan, my sobie tego nie wyobrażaliśmy. Od podejścia Polonii do nas i mieliśmy niesamowite spotkania, poprzez te widoki, gdzie cały czas coś się zmieniało. Dante's View w Dolinie Śmierci, najpiękniejszy widok, jaki w życiu widziałem, do dziś jest w mojej pamięci.
Czy wybiorą się w kolejną podróż? Póki co nie zdradzają planów, ale oczywistym jest, że przygoda wciąga.
A w piątek 13 sprawdzaliśmy, czy zielonogórzanie są przesądni. Dzień dobry, ale pechowo. Piątek 13 dzisiaj, to niedobrze, nie?
No bardzo niedobrze.
A co, mandacik będzie, czy nie?
Nie wiem, zależy to od policjantki.
Od policjantki, jak pani? Bo dzisiaj piątek 13 to może tak, żeby nie było aż tak bardzo pechowo.
No trudno mi na razie się wypowiedzieć, jeszcze dopiero rozpoczęłam czynności.
No to życzę panu szczęścia, może się uda.
Miejmy nadzieję, że tak.
Jest pan przesądny?
Nie, nie jestem.
Piątek 13 coś się przykrego wydarzyło? Mam nadzieję, że nie.
Nie, nic się nie wydarzyło przykrego.
Mandatu nie było?
Nie było.
Czarnego kota nie było?
Nie było.
Czyli wszystko okej.
Wszystko okej, ja nie wierzę w żadne przesądy. Jestem chrześcijaninem i myślę, że każdy chrześcijanin powinien Przestrzegać się przed takimi przesądami, ponieważ no to nie jest chrześcijańskie, to jest pogańskie.
Ma pani jakieś swoje sposoby na to, żeby w piątek 13 nie mieć pecha, żeby go uniknąć?
Nie, nie mam żadnych sposobów. Uważam dzień jak każdy.
Nic się przykrego nie wydarzyło, na szczęście.
Na szczęście.
A coś kiedyś, jakiś przypadek w przeszłości? Bo ja na przykład mandat dostałem kiedyś w piątek 13.
Nie przypominam, naprawdę.
I kot czarny biegnie, nie reaguje pani.
Nie, nie.
No to szczęścia życzę, dziękuję bardzo.
No dziękuję bardzo.
Jesteście przesądni, bo piątek 13 dzisiaj.
To zależy.
A coś się przykrego dzisiaj stało, jakiś mandacik był?
Mamy same szczęście dzisiaj. Jesteśmy na Mistrzostwach Polski w piłce nożnej ulicznej i mamy tylko szczęście, nie? Mam nadzieję. Bo
No, to się okaże, bo jutro dopiero gracie.
Ale już mamy szczęście. 100 zł znalazłem dziś na ulicy, także szczęście jest.
Mi się wydaje właśnie, że to jest jeden z lepszych dni niż pechowy, nie?
Naprawdę?
Naprawdę.
No ja mandat dostałem w piątek 13, niestety. Nie dzisiaj, ale gdzieś tam w przeszłości.
Jak się łamie prawo, to nie tylko 13 w piątek dostaje się mandaty.
O, Mądraliński się znalazł. A wy panowie?
Jest dobrze, no. Aby do przodu.
No to powodzenia jutro. Powiedzcie mi, czy jesteście przesądne?
Raczej nie.
Nie, nie jesteśmy.
Nie.
Czyli co, dzisiejszy dzień, piątek 13 nie robi na was żadnego wrażenia?
Nie, zdałam maturę dobrze, więc myślę, że nie robi to na mnie wrażenia.
Przede mną jedna matura, więc też jakoś tak nie czuję presji z tego względu, że jest piątek 13.
<laughs>
A jak czarny kot gdzieś przebiega też nic kompletnie?
Też nie.
No to świetnie, to szczęśliwe dziewczyny.
Jasne.
No staramy się.
I jeszcze nic się takiego strasznego nie wydarzyło.
Teraz będę uważał.
Nie wydarzyło się, początek był przyjemny i obiecujący.
Dobra, bo takich piątków 13 to mieliśmy już kilka, może wcześniej coś się zdarzyło, nie życzę, ale może gdzieś tam pan wygrzebie coś z pamięci, jakiś mandacik może.
Grzebie, grzebie, grzebie. Nie widzę związku za bardzo z tym piątkiem. Przepraszam, chyba nie jesteśmy za bardzo tutaj odpowiednimi osobami.
Nie jesteśmy przesądni
No dobrze, mają państwo szczęście, nie pecha. Dziękuję bardzo. Piątek 13 dzisiaj.
Dla mnie szczęśliwy.
To co się takiego wydarzyło, że szczęśliwy?
Sprawy mamy pozałatwiane po kolei. Jest słoneczko, życie jest piękne.
A dzisiaj 13.
Jestem, tak, Ale czarnego kota lubię.
13.
Lubisz czarnego kota? Jesteś przesądna, to taki paradoks.
To jest na szczęście.
A coś się przykrego wydarzyło? Mam nadzieję, że nie, ale taki dzień, że ludzie, jak z którymi rozmawiam, to mówią, że coś tam było.
Dzisiaj? Wygrałam bilety na mecz ze Stalu. Nie wiem.
Świetnie, w piątek 13 zwycięstwo. A ty?
Nic mi się takiego nie przytrafiło.
No to oby się nie przytrafiło.
Oby nie. Jeszcze mamy całe pół dnia.
Tak minął tydzień na tvzg.pl. Dziękuję Państwu za uwagę. Spokojnej niedzieli. Do zobaczenia w poniedziałek.